Pięknym zwyczajem środowisk akademickich i towarzystw naukowych jest szczególnie uroczyste honorowanie jubileuszy pracy naukowej, urodzin lub innych wydarzeń uczestników tych środowisk i uświetnianie tych rocznic księgami pamiątkowymi. A jakże nie uczcić zbiegu rocznic, czyli siedemdziesięciopięciolecia urodzin, pięćdziesięciopięciolecia pracy zawodowej, pięćdziesięciolecia działalności naukowej i dwudziestolecia uzyskania tytułu naukowego naszego dzisiejszego jubilata, doktora, profesora doktora habilitowanego Mirosława Krajewskiego. Zamysł przygotowania i wydania księgi pamiątkowej, czyli Memoriale Liber, przyjęło na siebie Dobrzyńskie Towarzystwo Naukowe nie bez powodu. A mianowicie zostało ono utworzone z inicjatywy naszego jubilata przed czternastu laty. W dwa tysiące siódmym roku bowiem trwał nasz jubilat w przekonaniu o wielkiej wartości działalności towarzystw naukowych. Wypada w tym miejscu przypomnieć, że jubilat z towarzystwami naukowymi związany jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Najpierw z Towarzystwem Naukowym Płockim, potem Towarzystwem Naukowym Toruńskim i utworzonym także przez niego Dobrzyńskim Oddziałem Włocławskiego Towarzystwa Naukowego. Do udziału w księdze zaproszono w sumie pięćdziesiąt osób. Z tego czterdzieści jeden osób przygotowało teksty stricte naukowe. Pozostałe osoby utwory i pisma dedykowane. W księdze reprezentowane są różne ośrodki i towarzystwa naukowe. Przytoczę kilka: z Krakowa, z Warszawy, Poznania, Bonn, Bydgoszczy, Płocka, Włocławka, Krajkowa, Brodnicy, Ciechocinka, Lipna, Rypina, Golubia Dobrzynia czy też Skępego. W tym miejscu składam serdeczne podziękowania osobom, które przyjęły zaproszenie i ubogaciły swoimi tekstami tą księgę jubileuszową. Większość z autorów przybyła na dzisiejsze spotkanie i za chwilę będziemy prosić o przyjęcie księgi. Inne osoby z racji odległości, niedyspozycji zdrowotnej i pobytu za granicą otrzymają księgę w innym czasie i w innej formie.
Księga prezentuje bogactwo życia zawodowego jubilata. Odnosząc się do warstwy merytorycznej księgi, należy zauważyć, iż tematyka ujętych w niej artykułów jest wieloaspektowa i jest niejako odbiciem zainteresowań naukowo-badawczych i działalności społecznej jubilata, które dotyczą następujących dziedzin: społeczeństwo, religia i Kościół, prawo, historia, przyroda i gospodarka, benemerentes, przyczynki do dziejów, a także teksty dedy- dedykowane jubilatowi. Teksty zostały poprzedzone skróconym curriculum vitae jubilata, wykazem jego publikacji oraz albumem wypromowanych dziesięciu lektorów. Księgę uzupełnia materiał ikonograficzny, ilustrujący tylko w części bieg życia jubilata od edukacji do nauki. Stąd też tytuł główny tej jubileuszowej publikacji. Księga liczy siedemdziesiąt, siedemset sześćdziesiąt stron. Jest to format powiększonego B pięć, czyli takiego formatu naukowego. Jej objętość zawiera, jak zapewne chciałby usłyszeć nasz jubilat, skrupulatnie dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy wyrazów oraz dwa miliony sto pięćdziesiąt sześć tysięcy znaków. Została przygotowana zgodnie z normami naukowymi, z klasycznym modelem przypisów, z żywą górną paginą i streszczeniem oraz frazami kluczowymi tłumaczonymi na język angielski. Składu księgi dokonał nasz współpracownik Paweł Kuderewicz, zaś projekt okładki i restaurację ekslibrisu jubilata wykonała obecna na sali artystka Jolanta Motylińska. Pani Jolu, serdecznie dziękujemy. Na okładce zastosowano, jak Państwo za chwileczkę zobaczycie, nowoczesną folię soft touch i punktowe złocenia wypukłe. Publikacja jubileuszowa, łącząc w sobie różne aspekty, bez wątpienia stanowić będzie cenną pozycję w polskiej bibliografii naukowej, a to za przyczyną autorów. Szanowni Państwo, Na zakończenie tej części prezentacji księgi chciałabym dokonać podsumowania kilku faktów. Nasz jubileo, jubilat to pracowity, stanowczy, dążący do wytyczonych celów, a jednocześnie przewidujący, otwarty, towarzyski, przełamujący dystans i konwenanse, przyciągający do siebie innych, czego potwierdzeniem jest tak liczne grono obecnych przyjaciół. Społecznik i pasjonat ogrodu. U naszego honorowego gościa sprawdza się powiedzenie Konfucjusza. Wybierz pracę, którą kochasz, a nie będziesz pracować ani jednego dnia przez całe życie. Wyzwania, dobre i złe, i te pozytywne, i te negatywne, były zawsze naturalną drogą rozwoju naszego jubilata. Nie uciekał od nich, ale przyjmował je jak, jako błogosławieństwo. Wysiłek, odwaga i praca. Podkreślmy, wytrwała praca. Zawsze przyświecały naszemu jubilatowi, dlatego też może dziś z całym przekonaniem powiedzieć, że posiadł prawdziwe szczęście. A prezent, jakim jest księga jubileuszowa pod tytułem Między edukacją a nauką Memoriale Liber ofiarowana profesorowi Mirosławowi Krajewskiemu i Państwa obecność jest tylko tego potwierdzeniem. Dziękujemy Państwu za obecność, za artykuły i za uwagę. Chciałabym teraz prosić o przyjęcie pierwszego egzemplarza jubileuszowej księgi samego jubilata. Poproszę o wręczenie w imieniu Zarządu Dobrzyńskiego Towarzystwa Naukowego wręczenie księgi wiceprezesa Dobrzyńskiego Towarzystwa Naukowego posła na Sejm Jana Krzysztofa Ardanowskiego w towarzystwie członkiń zarządu pani Magdaleny Fejdowskiej i Anny Sobkiewicz. Panie profesorze, jest to egzemplarz z wpisem, z dedykacją specjalnie zapisaną na ten dzień i na to wydarzenie w Golubskim Zamku.
Te zdjęcia trafią na Facebooka, także drodzy Państwo, teraz dajemy te łapki, bo to jest ważne. <laughs>
Proszę Państwa, w tym momencie wręczymy w kolejności według tytułów i godności, yy, czyniąc yy, od tej zasady jednak yy, pewien wyjątek. Yy, Prosiłabym jako redaktor tomu o wręczanie kolejnych tomów księgi przez samego jubilata. Ale inne egzemplarze. Ten jest tylko jeden z dedykacją. Prosimy o przyjęcie kolejnego egzemplarza pana posła Jana Krzysztofa Ardanowskiego, a także o przyjęcie kolejnego egzemplarza pana rektora profesora Zbigniewa Kruszewskiego.
Dyrektorowi bardzo dziękuję za obecność, że pan poświęcił ten dzień i słowo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Nie spodziewałem się takiej długiej laudacji. Myślałem, że to można załatwić w ciągu trzech minut.
Mówiłem, że była to trudna robota.
Prosimy o przyjęcie w następnej, w następującej kolejności pana profesora Zdzisława Biegańskiego, pana profesora Alberta Kotowskiego, pana profesora Radosława Krajewskiego, pana profesora Aleksandra Lasika, pana profesora Tomasza Szwaczkowskiego, pana profesora Marka Zielińskiego. Prosimy o podejście i przyjęcie księgi z rąk jubilata.
Prosimy o przyjęcie kolejnego egzemplarza księgi panią doktor Beat, przez panią doktor Beatę Krajewską.
Wstążki mają tam tekst.
Prosimy panią doktor Marię Palińską. Prosimy panią doktor Elżbietę Szubską-Bieroń. Księdza Zbigniewa Klubę. Pana doktora Andrzeja Boguckiego. Pana doktora Krzysztofa Budzińskiego. Pana doktora Grzegorza Gołębiewskiego. Prosimy o odebranie księgi przez pana doktora Andrzeja Graczkowskiego.
Cesarstwo Rzymskie się kłania. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pana doktora Adama Strzeleckiego.
Dziękuję panie doktorze za lata w tamtej uczelni. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Pana doktora Łukasza Wiśniewskiego. Prosimy o odebranie księgi przez panią Bożenę Ciesielską.
Mam nadzieję, że relacja będzie.
Zapraszamy panią do odebrania księgi panią Zenobię Rogowską. Drogi jubilacie, prosimy o wręczenie księgi pani Annie Sobkiewicz.
A, też autor. Bardzo dziękuję.
Zapraszamy pana Wojciecha Bulera.
A prosiłem, żeby pan przyjechał w stroju, prawda? No, ale... Dziękuję. Dziękuję.
Zapraszamy pana Ryszarda Kowalskiego.
Dziękuję bardzo.
Drogi jubilacie, prosimy o wręczenie księgi panu Andrzejowi Szalkowskiemu.
Panie
O, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak to zwykle mówi się, wszystkiego dobrzyńskiego, panie profesorze.
Też autor, prawda?
Zapraszamy do odebrania księgi osobom pochodzącym z władz uczelni i partnerom bezpośrednim. Pani profesor Małgorzata Kamińska.
Bardzo dziękuję pani profesor. Serdecznie z dużymi. Dziękuję bardzo. Proszę.
Ojca gwardiana i kustosza ojca Ekspedyta.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję Dobrzyńskiej.
Pana doktora inżyniera Roberta Rzeka.
Panie rektorze, bardzo dziękuję, że pan był obecny tutaj.
Zapraszamy ojca przeora i kustosza ojca Piotra Sumińskiego. Panów Antoniego i Artura Bożewski, Bożewskich z, dwora, z dworu Zaborowo. Tak.
Został. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. No to tutaj się nie staną teraz, tylko samochodem. Bardzo dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy po odbiór księgi ojca przeora i kustosza Mieczysława Jankowskiego.
Ojcze Mieczysławie, bardzo dziękuję obecność. Dziękuję bardzo.
Prosimy o przyjęcie księgi przez pana kasztelana Stefana Bar- Borkowicza. Zapraszamy po odbiór księgi pana Jacka Szablewskiego.
Naszego koncertmistrza dzisiejszego.
Jubilał, jubilat y, pragnął także uroczyście wręczyć kolejne egzemplarze książki rodzinie. Zapraszamy syna Remika Krajewskiego z rodziną po odbiór księgi.
Zdekompletowana rodzina, wnucio jest chory, ale jest.
Tak, chory. Najmłodszy chory. Natalię Zielińską z rodziną. Wyszła na chwilkę z małą. Czarka Krajewskiego z rodziną.
Ojciec wyższy, syn ojca.
Karola Zielińskiego z rodziną.
Oto ten, co zaniżył nam wiek. Bardzo dobrze.
Prosi, zapraszamy Dankę Kowalską po odbiór księgi. Kuzynkę jubilata.
Ze strony mamy.
Mariannę Słowik, także kuzynkę ze strony taty tym razem.
Michała Ciemieckiego z rodziną. I ponownie zapraszamy Natalię Zielińską z rodziną po odbiór księgi. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnej części naszego spotkania.
Proszę bardzo, proszę bardzo, pan prezes, jednocześnie kasztelan zamku.
Dzień dobry jeszcze raz, witam serdecznie Państwa, szanowny jubilacie, szanowny kolego ministrze, szanowni Państwo, tylu naraz głów, tylu mądrych, naukowych, ekonomicznych zamek dawno nie widział. Dlatego serdecznie Państwa witamy i brawa dla Państwa, panie profesorze. I zanim przejdziemy, poproszę też koleżankę sekretarz jako członka zarządu oddziału P T T K. Bardzo prosimy. I chciałbym dwa słowa powiedzieć, zanim to, co uczynimy. Otóż, szanowny ministrze, szanowni panie profesorze, w pierwszej kadencji sejmiku żeśmy razem współpracowali i wiem, co, jaka zasada, która nam przyświecała. To jest to, działajmy tak, róbmy tak, żebyśmy mogli za dziesiątki lat sobie i ludziom spojrzeć prosto w oczy. Tak się stało, takimi ludźmi jesteśmy i ja z tego też jestem dumny, że jestem i z was znam. Proszę Państwa, było wiele życzeń i my jako zarząd w postaci skarbnika i sekretarz jedno tylko słowo chcemy powiedzieć. Przekazujemy Zamek Golubski na własność koledze profesorowi. I to jest nasz, nasze życzenia i nasza. Bardzo proszę, skarbnik, tu trzyosobowo, trzyosobowo to zgodnie z K R S-em, zgodnie ze statutem możemy przekazać profesorowi zamek na własność.
A czy my możemy prosić akt notarialny od razu? Chcielibyśmy akt notarialny tutaj zawrzeć, panie prezesie. Na sali są prawnicy, na pewno pomogą nam to zrealizować. Szanowni Państwo, byśmy prosili o krótkie życzenia, jeżeli ktoś z Państwa chciałby jeszcze wystąpić. Proszę bardzo.